Gripy Odi.
A może się przywitasz?
No siemano, Artur. I to jest mój skuter.
Siemama! Siemano,
To tak o. Gripy Odi, fioletowe. Bary MGP Nitro Extreme. Bartek Oskroba jeździł, to zapytajcie, że dobry. O, proszę jest. Dwa podwójne klampy District. No, zrabowane. Tego, stery, Anakudy. Deck, Blunt AOS V2, Charles Paddle.
Beca!
Beca!
<laughs> Wideo Micro MX180.
Nie widziałem nawet, nie?
Kółko, co zrobił?
Przednie kółko Micro.
Serio?
No i tylnie Flavor. Oba dobre.
Piona Zabri. Teraz Akua.
Zrobił!
Akuła. Nie, cześć, jestem Oliwier, jestem lamusem i tak dalej, nie? Tak, gripy, District szare, bar Anakuda, z wlepami od kolegi.
Wlepy TSG!
Tak właśnie.
TSG.
Klamp bodajże Zinc, naklejka Districta dla zmylenia, stery Fasen, deck Post 2014, widelec Fasen,
Dla złego.
Fashion!
Za duży był, grip był za duży, musieliśmy uciąć trochę.
Fashion? Musieliśmy uczyć, był za duży. Koło przednie Fasen i tylnie też.
Tylnie chyba też.
Hamulec też blunt.
Ej, dobra, nagraj mi to.
Blunt.
To teraz ty.
Ej, nie, nagraj, czekaj, nagraj mi Warda.
Hej!
Czekaj, czekaj.
Patrz, gripy Odi, softy, czarne.
Wow.
O! Ho, ho. Kiera, Blunt Reaper, aluminiowa.
Dobra do lizania.
Jaki? STS Blunt.
District dla zmylenia.
Tak, stery Dista z nakładką Tilta, bo wiecie, tyłek. Wideł MGP. Daj mi moją. Chujowy, ale dobra. Kółka Blunta 7 Spoke. Nie! O.
Nie złamię ci nic.
Nowiutki deck Fasen Raven. Lustro.
Chromowany.
No, jeszcze do tego hamulec Fasen. I jeszcze papier ścierny Enu. Na deski.
To jest to, to jest to. Teraz Tomek.
Teraz ja, dobra, to jest, dzień dobry, nazywam się Tomasz Janowski i to jest, no mój ten, no wiecie, czek ten skuter, no i to zaczynamy od góry, tutaj o, widzimy kask Fasen, ale tutaj chyba jest blunt jeszcze, a tu wyczynowe, Santre,
Skuter check.
A tu jakaś taka pani.
tu pani jest jeszcze, ona sobie tam jeździ, co nie, dobra, dalej, ja tutaj już mam wyprostowane zęby, a aparat nosiłem.
To samo.
Nosiłem od pani ortodontki. Potem tutaj widać bluza, fajna, czarna, miła w dotyku. Tutaj z New Yorkera najlepsza, polecam.
Z jakiej firmy?
Jeszcze na przecenie była za 60 zł, ją kupiłem, naprawdę.
Sofa King.
Polecam. Czyli nie założyłem mojej ulubionej koszulki. Mam tutaj Muppet Promo. Wyjebane, co nie, panowie?
No, a ta hulajnoga wcale nie jest jego.
Dalej, najlepsze spodenki do jeżdżenia.
Gacie?
Tutaj mamy tu dziurę, tu dziurę, a jeszcze tu. Z H&M-u. Niestety, nie polecam niestety.
To zjeb, jeszcze bardziej zjebany ode mnie.
Pasek o. Tutaj mam skropa, tak mi się wydaje.
Patrzcie, kurwa, jaki styl.
Nie no, skropa chyba mam. Majtki mam. Nie wiem. No name'y. Skarpety czarne. O.
Znajka, znajka, znajka?
Takie fajne. Z Ceunda.
To kurwa, co to?
I buty Puma, o. Fajne.
Za przecenie!
Napisane do tenisa.
Pojebie. On nie ma hulajki wcale, kurwa, jej nie ma.
50! Ja też mi nagraj.
I bardzo polecam.
Nagraj mi tego Iwana, ej, dawaj!
Tomasz Pianowski.
I po ono bije. To było. Skuter Gidy!